Co cię najbardziej złości?
Dzisiaj o tym myślałem i mnie to straszliwie wkurwia, jak na każdym posiedzeniu, posiedzeniu sejmowym sobie wstają i sobie biją brawo na stojąco. Jakie to jest denerwujące, ja pierdolę!
Przepis o pierwszeństwie prze, y, przechodniów na drodze.
No właśnie to, ta głupia praca, że ona uzależnia moje życie. I to mnie złości ostatnimi czasy bardzo. No. I to, że lubię odkładać rzeczy na później.
We mnie mnie złości zmienność, nad którą pracuję. Tak, zmienność. I w ludziach chyba też to mnie kurwa złości.
Złości mnie trochę polityka. Jestem, w sensie nie powinna, też walczę z tym, bo nie mam na to wpływu większego. Jeszcze.
Nie złoszczę się w ogóle.
Jak nie potrafię dogadać się z drugim człowiekiem.
Bardzo irytującą rzeczą jest, jak mi się wbije kawałek skorupki jajka do jajecznicy.
Zwykle ludzie. <laughs> Po prostu ludzie mnie złości. Różne i dziwne, absurdalne dla mnie zachowania.
Nowy Król Lew. Jest okropny, wytrzymałam tylko piętnaście minut.
Chyba lekceważenie. Jak ktoś mnie lekceważy, to mnie chyba najbardziej złości.
Ocenianie mnie denerwuje.
Mhm.
Brak szacunku.
Złości mnie, jeżeli ludzie nie potrafią rozmawiać ze sobą.
Niewywiązywanie się z jakichś umów.
To, że ludzie nie słuchają. To mnie doprowadza do szału. Mówi się coś pięć razy, ktoś nie słucha.
Nietraktowanie ludzi jak ludzi.
Złości mnie to, kiedy nie można liczyć na ludzi.
Kiedy ktoś mnie upomina.
Jak ktoś mi przerywa w trakcie e, rozmowy.
Jak ktoś mnie ignoruje, mimo że gdzieś tam mówię mu o swoich potrzebach.
Ocena innych.
Nie, niedbalstwo ludzi o rzeczy.
Kiedy powtarzam coś wiele razy, <laughs> a nic się nie zmienia.
Tacy pseudokibole, co się napierdzielają przy e, ludziach, którzy w ogóle nie mają nic z tym wspólnego, nie?
Tego jest sporo. Brak ambicji, defetyści, malkontenci wszelkiej maści, osoby, które wychodzą z założenia, że nie da się zrobić, nie podejmując nawet próby.
Jeżeli wiem, że coś da się zrobić, a ktoś mi mówi, że nie.
Większość osób, które mnie otacza, yy, które mijam codziennie, oni wszyscy są tacy zrezygnowani i smutni.
Brak inicjatywy.
Ludzie, którzy są tacy byle jacy.
Złości mnie, jak widzę, że ludzie mają ogromny potencjał, czują, co powinni zrobić, a nie wykonują działania. I potem trochę męczą się sami w swojej skórze.
Głupota ludzka.
Brak logiki. Brak, brak logiki mnie wkurwia.
Ignorancja.
Złości mnie zamknięty umysł. O.
Jak ktoś ewidentnie nie ma racji, a się kłóci.
Brak logiki.
Głupota. I jak mnie ktoś oszukuje. Jak ktoś stara się być śmieszny, ale jest żałosny.
Głupota mnie złości.
Polityka i głupi ludzie, o.
Wkurza mnie to, że ludzie nie potrafią tak bardzo kooperować, się słuchać i dążyć do wspólnego celu.
Na pewno hipokryzja, na pewno nie zastanawianie się nad konsekwen- konsekwen- konsekwencjami własnych działań.
Głupota i nie tylko innych, ale moja też.
Głupota.
Głupi ludzie. Głupi ludzie mnie denerwują.
Którym możesz dać najbardziej racjonalne argumenty przed nos i on tak powie nie, nie zgadzam się, to mnie najbardziej złości, no.
Właśnie wkurza mnie, jak, jak rozmawiasz z kimś, kto zupełnie nie akceptuje, że może nie mieć racji.
Głupota, kłamstwo.
Bałagan.
Temat sprzątania. Boże, wyprowadzenie z równowagi niemiłosiernie.
Jak ktoś nie spuszcza deski toaletowej w łazience.
No, najbardziej mnie złości, jak ludzie niszczą przyrodę.
Kiedy ktoś nagina e, prawdę, by przepychać swoją ideologię.
Manipulowanie, o, może tak to będzie.
Gdy ktoś mnie oszukuje.
Co mnie złości? Hmm. Złości mnie kłamstwo bardzo i, i łamanie obietnic. I niesłowność, o, tak, i niesłowność zdecydowanie.
Hipokryzja.
Gadający za plecami ludzie.
Kłamstwo.
Tak, nieszczerość mnie złości, no.
<laughs> Jak fałszywe kurwy. Masz to na nagraniu.
Jak ktoś zrobi coś głupiego i nie potrafi się przyznać do błędu.
Manipulacja.
Ludzie mnie złoszczą. O! Ludzie.
Mhm.
Ludzie, jak jest ich dużo i chodzą i nie patrzą.
Sytuacje, w których ludzie są dla siebie wredni, a wcale nie muszą być.
Krzywda dzieci, ale to już mnie nie złości. To mnie doprowadza do yy, szału.
Okrucieństwo.
Jak ktoś narusza moje podstawowe wartości.
Szeroko ujmując, niesprawiedliwość.
Wkurza mnie, jak ktoś nie szanuje mniejszości.
Brak tolerancji.
Najbardziej złości mnie to, że mi jest trudno się złościć.
To znaczy?
No, że, yy, że czasami powinnam się zdenerwować, a nie potrafię.
Chujowe rodzice.
Ludzie, którzy przez brak kontroli nad swoim życiem wyżywają się na innych.
Jak ludzie nie robią tego, co ja chcę.
Inne zdanie innych ludzi.
To jeśli to, o co proszę, nie jest wykonywane od razu.
Jak nie jestem w stanie na coś wpłynąć w takim znaczeniu, wiesz, zmienienia tego.
Frustrujące rzeczy takie, które się powtarzają cały czas i są nie tak, jak bym chciał.
<laughs> Jak pewne rzeczy nie idą według mojego konkretnego planu.
Bezsilność. Jak nie mogę czegoś zmienić i nie mam na coś wpływu. To mhm. jest dla mnie trudne.
Bezradność.
Jak nie udaje mi się osiągnąć tego, co chcę, co chciałam.
Złości mnie, jak sobie coś e, zaplanuję na przykład godzinowo i mi nie wyjdzie.
Złości mnie taka bezradność, e, kiedy no po prostu e, nie mogę czegoś zmienić.
Jak coś nie jest po mojej myśli.
To kiedy nie, nie mogę e, czegoś zrobić, taka bezradność.
Jak ja już sobie coś w głowie ułożę, mam na coś jakiś plan i następują zmiany, które mi ten plan rujnują, to mnie bardzo złości. Oj, bardzo mnie to złości.
Jest to emocja, która tak naprawdę może ci pomóc, no jakby się denerwujesz się i jakby jeżeli dobrze ją wykorzystasz, to, to ci pomaga.
To jest informacja, która pokazuje mi, na czym mi zależy.
Myślę, że złość jest o to, po to, żeby nas poinformować o tym, czego potrzebujemy.
Ostatnio odkrywam złość i wiem, że złość mnie złości, <laughs> ale jest bardzo ważna i bardzo cenna.
Pomaga nam zatrzymać się i pokazać tak trochę nie, nie konkretnie, ale pokazać um, jakąś konkretną sytuację.
Jakbyś miał sobie tak zwizualizować, to gdzie...
Co zrobić?
Zwizualizować.
<laughs>
Gdyby twoja złość miała mieć kształt i mieszkać w ciele, to gdzie by mieszkała i jaki miałaby kształt?
Myślę, że miałaby taki kształt takiego wirusa, takiej kulki z takimi pręcikami.
Ona mieszka w mojej głowie i mogę ją wyjąć i rzucać w ludzi, żeby się ogarnęli.
Był taki Pokémon, co y, jak się zezłościł, to śpiewał i miał taki pisak i malował innym po twarzach. Nie wiem, czy on się Jigglypuff nazywał, czy jakoś tak. E, i, I ja właśnie, moja złość to byłby taki Jigglypuff.
Takiej kulki um, ciemnego koloru. Ona jest tutaj gdzieś w okolicy między... Um, no gdzieś w okolicy brzucha.
Że byłaby y, taką dodatkową piąstką, która się rozwija wtedy z takimi kolcami.
To byłaby strzałą w kształcie strzały.
Chyba byłaby takim kulką jak jeż z, kol- z kolcami, ale takimi cieńszymi. To by był taki czarny potworek, wyglądający trochę jak jeżowiec na dnie morza, ale z łapkami i z nóżkami i z taką bardzo złą miną.
Miałaby kształt kowadła.
Ma kształt takich bazgrołów. Takich, taki, takie, tylko takie są takie, takie, wiesz, no takie bazgroły, nie?
Byłaby chaosem, nie miałaby kształtu.
Jak czuję złość, to nagle coś mnie zaczyna kłuć w plecach i to mnie tak w ogóle triggeruje strasznie. Jakby ta, ta, ta złość w tych plecach, a jeszcze bardziej się zezłoszczę.
Byłaby czerwoną kulą.
Miałaby kształt taki w sumie nieregularny, byłaby taką plazmą.
Takiej raczej kuli, która po prostu tak się kumuluje, kumuluje, kumuluje. I jak jest już granica, to jest tak pff, o.
Jest niewidzialna i jest w głowie.
Jako coś takiego niestałego pewnie by przybierała raczej kształt kulisty.
Kolor będzie miała czerwony, a kształt ma fasolki.
Hmm. Kółko i tak gdzieś tutaj w okolicach serca.
Piwo, taki kufel, że wiesz, do pewnego momentu taki jedzie, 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 jest okej i wystarczy ta jedna kropla jest.
Gdzie by mieszkała? Na pewno w głowie, ale wędrowałaby sobie też do żołądka, gdzieś tam po innych narządach.
U mnie złość siedzi w rękach.
A gdzie mieszkała, to pierwsze mi się skojarzyło w dupie, ale...
Chyba tu.
No w klatce piersiowej.
Moja złość mieszka w brzuchu, w żołądku.
Zaciśniętych pięści mieszkałaby w moich rękach.
Byłaby w buzi.
Masz takie uczucie czasem, że w żołądku masz taką kulę, która cię po prostu, jak się stresujesz albo jak się drażnisz, to tak ci ciąży i masz takie... Jak nie, to ja tak mam, więc kula w żołądku.
Chciałabym, żeby mieszkała we włosach, bo wtedy ją można uciąć.
Myślę, że moja złość, super by było, gdyby moja złość mieszkała we włosach. I gdyby wszyscy widzieli, że jestem zła, bo mi się to rzadko zdarza, to moje włosy byłyby takie.
Tutaj, tak na klatce piersiowej.
Moja złość, gdzie by mieszkała? Znaczy myślę, że tak urodzi się w żołądku, że jak są takie momenty, które mnie jakoś bardzo złoszczą, to czuję, że wybucham, tak? Więc myślę sobie, że to by była taka bomba z gwoździami. <laughs>
I myślę, że mieszkałabym może tak tutaj na ramieniu, że wiesz, jak się, jak jest i się pojawia, no to nie dość, że ją widać, to jeszcze cię kuje.
W okolicach przepony, tak coś takiego.
Ja zawsze jak jestem zła, to mówię, że mam gulę w gardle i trochę to się zgadza. A jest mi trudno mówić, na przykład, nie? Jakby tutaj mnie coś blokowało, przy okazji jest mi gorąco, coś takiego.
Gdzieś tutaj.
W brzuchu.
W klatce piersiowej by siedziałem, bo jak mnie roznosi, to ewidentnie tutaj wszystko wychodzi stąd. Nawet nie z serca, tylko mówię, wszystko tutaj, powietrze pompuje, to wszystko to się roz... unosi, więc jakby to uderzyło, to nie dość, żeby raziło jeszcze, to...
Mhm.
Miała taki tunel odtąd, przez tutaj aż po rękę, po pięść.
I jakby...
Gdzie by było w ciele?
Tak, gdzie by było w ciele?
W nogach mam złość, wiesz?
kształt?
W ogóle emocje mam w nogach, że tam się kumuluje.
To znaczy?
Kształt walca i tupę.
A co ciebie złości? Napisz proszę w komentarzu i zostaw subskrypcję. Ja nazywam się Adrian Lewandowski, a to był Każdy Inny. Dzięki.